Czy kiedykolwiek zakochałeś się w kimś, kto nie istniał naprawdę? Czy serce może zaufać słowom, które od początku były tylko iluzją? Było ciepłe, deszczowe popołudnie, jedno z tych, które pachną nostalgią i cichym smutkiem. Marta siedziała na tylnym siedzeniu autobusu, wpatrzona w okno, po którym spływały pojedyncze krople, niczym łzy, ciche, niezauważone. W słuchawkach leciała jej ulubiona piosenka, ta sama, którą on jej kiedyś polecił. Cztery litery na ekranie telefonu, jego imię, jeszcze niedawno wywoływały u niej motyle w brzuchu. Teraz bolały jak nóż wbity w serce. Bo ten, kogo pokochała, nigdy tak naprawdę nie istniał. Ale zacznijmy od początku, zanim wszystko się rozpadło. Zanim prawda wylała się jak gorzka kawa na białą koszulę życia. Bo czasem największe kłamstwa przychodzą w najpiękniejszym opakowaniu i pachną jak miłość. Marta miała dwadzieścia dziewięć lat, pracowała jako graficzka w agencji reklamowej w Krakowie i prowadziła uporządkowane życie. Poranne cappuccino z ulubionej kawiarni, wieczorne spacery z psem, seriale na Netflixie i niedzielne obiady u mamy. Jej życie było poprawne. Może nawet zbyt poprawne. A jednak coś w niej cicho krzyczało, tęsknota. Za czymś więcej. Za kimś, kto złapie ją za rękę i powie, jestem. Dla ciebie. Na zawsze. Pewnego dnia, zupełnie przypadkiem, albo tak jej się wtedy wydawało, odezwał się do niej nieznajomy na Instagramie. Miał na imię Alex, mieszkał w Lizbonie, prowadził galerię sztuki, a jego zdjęcia czarno-białe, eleganckie, z nutą melancholii sprawiały wrażenie, jakby wyrwane były z katalogu Vogue'a. Jego wiadomość była prosta. Znalazłem twoje konto przez jeden z hashtagów. Twój styl jest niesamowity. Masz w sobie coś niepowtarzalnego. To nie był pierwszy raz, kiedy ktoś do niej pisał. Ale w tej wiadomości było coś innego. Coś autentycznego. Albo tylko bardzo dobrze udawanego. Marta odpisała, z lekkim dystansem. Ale rozmowa szybko przekształciła się w codzienny rytuał, rano dzień dobry, wieczorem dobranoc. Śmiali się, żartowali, rozmawiali o sztuce, życiu, dzieciństwie. Alex był czarujący, inteligentny, zabawny i dostępny. Tylko przez ekran, ale dla Marty to wystarczało. Z dnia na dzień czuła, że jej serce bije szybciej. Nagle kawa smakowała lepiej, a deszczowe poranki były jak początek romantycznego filmu. I choć nigdy się nie widzieli twarzą w twarz, Marta była pewna jednego, zakochała się. Ale miłość wirtualna to gra z cieniem.
Bo jeśli druga osoba trzyma w rękach maskę, skąd wiesz, kto naprawdę stoi po drugiej stronie? Alex twierdził, że nie może rozmawiać przez wideo. Że jego kamera jest zepsuta. Że jego życie jest zbyt skomplikowane, by teraz spotkać się na żywo. Marta, choć czuła niepokój, tłumaczyła to sobie po swojemu. Przecież to była prawdziwa relacja, prawda? Prawda pojawiła się dopiero później. Za późno. Pewnego dnia Marta postanowiła zrobić coś spontanicznego. Kupiła bilet do Lizbony. Chciała go zaskoczyć, zobaczyć, jak jego oczy świecą na jej widok. Wysłała mu tylko jedno zdanie. Przylatuję jutro. Nie mogę się doczekać, aż cię w końcu zobaczę. Nie odpisał. Nie zadzwonił. Zniknął. A to, co Marta odkryła po przylocie, zmieniło wszystko. Bo za idealnym profilem kryło się coś, czego nie przewidziała. Coś, co złamało jej serce, ale też zmusiło ją do konfrontacji z prawdą o sobie, o miłości i o tym, jak łatwo dać się oszukać, gdy serce jest zbyt spra uczucia. Samolot zniżył lot nad miastem skąpanym w popołudniowym słońcu. Z okna Marta widziała czerwone dachy, wąskie uliczki i błyszczące tafle wody rzeki Tak. Jej serce waliło jak oszalałe. Nosiła w sobie mieszankę ekscytacji i strachu. Znała ten moment, ten kruchy punkt między nadzieją a rozczarowaniem. Ale wierzyła. Przecież musiał mieć powód, dla którego nie odpisał. Może był zajęty. Może miał wypadek. Może po prostu nie widział wiadomości. Taksówka zatrzymała się przed małą galerią sztuki przy jednej z bocznych ulic w dzielnicy Bairro Alto. To tutaj, według rozmów, Alex miał pracować. Marta wzięła głęboki oddech, wyciągnęła z torby telefon z zapisanym adresem i weszła do środka. W środku było pusto. Jedynie starszy mężczyzna w okularach katalogował jakieś plakaty przy ladzie. Spojrzał na nią uprzejmie. Dzień dobry, szukam Alexa, właściciela tej galerii, powiedziała, próbując ukryć drżenie głosu. Mężczyzna uniósł brwi. Alex. Nie mamy tu nikogo takiego. Galeria należy do mojej żony od dwunastu lat. Pracujemy sami. Marta poczuła, jakby coś uderzyło ją w brzuch. Może, może kiedyś tu pracował. Miał ciemne włosy. Mówił, że pochodzi z Portugalii, wrócił po latach. Zaczęła bełkotać, czując, jak jej wizja świata się rozpada.
Przykro mi, ale nie przypominam sobie nikogo takiego. Stała przez chwilę w milczeniu, jakby jej myśli zostały zamrożone. Wyszła na zewnątrz, usiadła na najbliższej ławce i bezwiednie wpatrywała się w swoje dłonie. Cały sens tej podróży, miesiące rozmów, emocji, nadziei, wszystko zaczynało się walić. Zaczęła szukać w telefonie zdjęcia, wiadomości, screeny z rozmów. Przeszukiwała internet. Reverse image search. I wtedy jej świat się zatrzymał. Jeden z portali fotograficznych pokazał, że zdjęcie profilowe Aleksa należy do francuskiego modela. Mężczyzny, który nigdy nie był w Lizbonie, nie prowadził galerii i z pewnością nigdy nie pisał do Marty. Płakała. Nie tak dramatycznie, jak w filmach. Cicho. Uparcie. Jak ktoś, kto nie może uwierzyć, że padł ofiarą oszustwa. Wszystko, co czuła przez te miesiące, nagle stało się podejrzane. Jego piękne słowa, jego troska, jego żarty. Ale była też druga emocja – gniew. Bo choć czuła się zraniona, wiedziała jedno – musi dowiedzieć się, kto stał za tą fasadą. Kto bawił się jej uczuciami. Z pomocą koleżanki informatyk z pracy, Ani, udało jej się namierzyć mail, do którego był podpięty Instagram Aleksa. Trop prowadził do Polski. Do Wrocławia. Marta wróciła do kraju z duszą na ramieniu i sercem ciężkim jak kamień. I wtedy wydarzyło się coś, czego się nie spodziewała. Na jej telefon przyszedł e-mail. Od niego. Marto. Nie wiem, czy to przeczytasz. Pewnie mnie nienawidzisz. Ale musisz wiedzieć jedno, nie wszystko było kłamstwem. To, co do ciebie pisałem, było prawdziwe. Ja po prostu nie jestem tym, za kogo się podawałem. Ale wszystko, co czułem, było autentyczne. Jeśli dasz mi choć jedną szansę, chcę ci wszystko wyjaśnić. Zobaczyć cię. Tylko raz. Mateusz. Imię Mateusz nie mówiło jej nic. Ale nie mogła już spać. Czuła, że musi go zobaczyć. Nie z ciekawości. Nie dla zamknięcia. Ale dla siebie, żeby odzyskać spokój. I może odpowiedzi. Spotkali się w neutralnym miejscu, kawiarni na rynku we Wrocławiu. Marta siedziała przy oknie, z filiżanką herbaty, gdy wszedł. Mężczyzna w okolicach trzydziestki. Zwyczajny. Niepozorny. Miał zmęczone oczy i nerwowo ściskał pasek od torby. Marta! Zapytał cicho. Skinęła głową. Przez chwilę patrzyli na siebie w milczeniu.
Dlaczego? Zapytała w końcu. Głos jej drżał. Mateusz usiadł naprzeciwko, spuścił wzrok. I zaczął mówić. Był samotny. Nieśmiały. Po rozwodzie. Pogrążony w pracy i pustce, której nie potrafił wypełnić. Przypadkiem trafił na jej profil, zachwycił się jej rysunkami. Chciał napisać, ale bał się, że jako on nie miałby szans. Więc stworzył Aleksa, kogoś, kim chciał być. Silnego, pewnego siebie, artystycznego. Początkowo miał to być tylko żart. Mała iluzja. Ale potem zakochał się. To była najgorsza i najlepsza rzecz, jaka mi się przydarzyła, powiedział. Bo po raz pierwszy w życiu czułem się widziany. A jednocześnie wiedziałem, że wszystko zbudowałem na kłamstwie. Marta słuchała. Z każdym słowem serce pękało jej na nowo. Bo choć go nie znała, znała jego duszę. Przez ekran. Przez słowa. I to było prawdziwe. Ale czy to wystarcza? Po tamtym spotkaniu Marta zamknęła się w sobie. Nikt nie wiedział, co się wydarzyło. Nie mówiła o tym nikomu. Ale codziennie wieczorem otwierała folder z wiadomościami od Aleksa. Od Mateusza. I nie mogła przestać myśleć. Czy można pokochać kogoś za jego duszę, nawet jeśli jego twarz była fałszywa? Czy miłość, która zaczęła się od kłamstwa, może mieć szansę na prawdę? Mateusz pisał. Co kilka dni. Nie błagał. Nie żebrał. Po prostu opowiadał jej o sobie. Prawdziwym sobie. O swoim świecie. I o tym, jak bardzo ją szanuje i nie oczekuje niczego. Ale będzie czekał. Minęły dwa tygodnie od spotkania z Mateuszem. Dwa tygodnie milczenia z jej strony. Dwa tygodnie, w których Marta wahała się każdego dnia. Nie odpisywała, ale czytała. Każdą jego wiadomość, która przychodziła wieczorem, zawsze o tej samej porze, jakby chciał dać jej poczucie, że nadal tam jest, ale nie naciska. Mówił jej o książkach, które czyta. O śniadaniach, które je sam, ale już nie w milczeniu. O tym, że zaczął terapię, by zrozumieć, czemu uciekł w kłamstwo. Nie mówił o miłości. Nie prosił. Nie przepraszał jak dziecko. Był inny, spokojniejszy, pokorny. I prawdziwy. Tymczasem Marta była zawieszona między raną a tęsknotą.
Nie wiedziała, kim tak naprawdę był mężczyzna, którego kochała, czy Alex był tylko fasadą, czy może tym, kim Mateusz naprawdę próbował być. Miała setki pytań, ale najważniejsze z nich brzmiało: czy można kochać kogoś, kto cię okłamał, ale był w tym kłamstwie szczery? Pewnego piątkowego popołudnia Marta wybrała się na spacer do parku Jordana, z herbatą na wynos i szkicownikiem, który od dawna leżał nietknięty. Usiadła na ławce pod kasztanem, wpatrując się w białe chmury, sunące leniwie po niebie. I wtedy zobaczyła pewną scenę, małą dziewczynkę, która upadła, rozbiła kolana i zaczęła płakać. Jej ojciec, młody mężczyzna, rzucił się do niej z czułością, przyklęknął, przytulił, a potem zażartował i wywołał uśmiech. Marta poczuła ukłucie, nie zazdrości, ale czegoś głębszego. Tęsknoty za bezpieczeństwem. Za kimś, kto nie znika. Kto jest, choć boli. Kto nie ucieka. I wtedy zrozumiała coś brutalnie prostego, nie chce już budować relacji na domysłach. Tego samego wieczoru, po wielu godzinach wahania, napisała tylko jedno zdanie. Spotkajmy się jeszcze raz. Ale tym razem bez masek. Tylko ty i ja. Kropka. Spotkali się w miejscu, które wybrała Marta, mała kawiarnia na Kazimierzu, ukryta między zaułkami, pełna książek, z winylami grającymi cicho w tle. Przyszła pierwsza. Usiadła przy stoliku w rogu. Tym razem nie miała potrzeby się malować. Miała na sobie wełniany sweter i włosy spięte niedbale. Chciała być sobą. Całkowicie. Mateusz wszedł chwilę później. Miał podkrążone oczy, jakby nie spał całą noc. Gdy ją zobaczył, uśmiechnął się z ulgą, ale nie podszedł od razu. Przystanął, jakby bał się zepsuć ten moment. Usiadł naprzeciwko. Dziękuję, że przyszłaś, powiedział. Nie spodziewałem się. I nie zasłużyłem. To prawda, odparła cicho. Ale to nie o zasługi chodzi. Patrzyli na siebie w milczeniu. Ona widziała w nim człowieka. Nie kłamcę. Nie złodzieja emocji. Nie fałszywego Aleksa. Człowieka. Z całą jego popękaną strukturą. Rozmowa była spokojna. Prawdziwa. Mówili o dzieciństwie, o samotności, o tym, co ich bolało. Mateusz wyznał, że jego poprzedni związek rozpadł się, bo nie umiał mówić o uczuciach. Że jego była żona powiedziała kiedyś, jesteś tylko cieniem tego, kim mógłbyś być.
Ale przy Marcji próbował być światłem. Nie chcę cię prosić, żebyś mnie pokochała. Nie zasłużyłem. Ale jeśli kiedykolwiek poczujesz, że chcesz mnie lepiej poznać, już jako mnie, jestem tutaj, powiedział, dotykając delikatnie filiżanki z herbatą. Spotykali się powoli. Raz w tygodniu, potem dwa. Bez dotyku. Bez deklaracji. Tylko rozmowy. Długie spacery. Wymiany książek. Późne wieczory z winem i rozmową przy świecach. Mateusz nie próbował przyspieszać. Nie mówił kocham. Nie całował. Po prostu był. I Marta zaczęła ufać. Nie ślepo. Z dystansem. Ale już nie ze złością. Bo widziała, jak on się zmienia. Jak zaczyna żyć nie dla kłamstwa, ale z nim, mierząc się, nie uciekając. Pewnego wieczoru siedzieli na ławce nad Wisłą. Było chłodno, a ona zadrżała. On podał jej swój szalik. Zadrżała znowu, ale już nie z zimna. Nie chcę być z Aleksa. Nigdy więcej, powiedział cicho. Chcę być Mateuszem. Tym, który siedzi z tobą tu, w zwykły poniedziałkowy wieczór. Bez pozorów. Bez filtrów. Marta spojrzała na niego długo. A potem odwróciła się ku rzece. Jeszcze nie wiem, czy cię pokocham, powiedziała szczerze. Ale pierwszy raz od dawna chcę się tego dowiedzieć. Ich relacja rosła powoli, jak roślina w cieniu, nieśmiało, ale silnie. Zbudowana już nie na iluzji, ale na otwartości. Czasem bolało, szczególnie gdy Marta przypominała sobie, co było. Ale Mateusz nie uciekał od tego tematu. Kiedy bolało, był. Kiedy milczała, czekał. Kiedy potrzebowała dystansu, nie odbierał tego jako odrzucenie. Któregoś dnia, gdy siedzieli razem na podłodze w jej mieszkaniu, otoczeni szkicami i papierami, Marta powiedziała: Wiesz, myślę, że kiedyś pokocham cię naprawdę. Ale nie dlatego, że jesteś idealny. Tylko dlatego, że jesteś prawdziwy. Mateusz spojrzał na nią z czułością, która nie potrzebowała słów. Nie pocałował jej. Nie musiał. Bo to był dopiero początek. Ich relacja rosła nie jak eksplozja fajerwerków, lecz jak rozżarzony węgiel pod warstwą popołu, cicho, powoli, z dusznym ciepłem, które nie oślepiało, ale dawało poczucie bezpieczeństwa. Marta i Mateusz zaczęli spędzać ze sobą więcej czasu.
Początkowo nie było w tym żadnej deklaracji. Spotykali się jak przyjaciele. Chodzili na wystawy, gotowali razem obiady, czytali te same książki, wymieniali się muzyką. Ale gdzieś między tym wszystkim pojawiło się coś więcej. Zaczęli dzielić się ciszą. Nie tą niezręczną, ale prawdziwą. Taką, w której można milczeć bez lęku, że ktoś źle zinterpretuje brak słów. Marta często przyglądała się Mateuszowi ukradkiem. Widziała w nim nie tylko mężczyznę, który ją zranił, ale też tego, który próbował się odkupić, nie poprzez gesty, lecz codzienną obecność. I chociaż nie ufała mu w stu procentach, jeszcze nie, czuła, że coś się zmienia. Że zbliża się do momentu, w którym nie będzie już on i ona, ale może zacząć istnieć my. Pewnej nocy, gdy Marta miała gorszy dzień w pracy, wszystko w niej się posypało. Szefowa skrytykowała projekt, który tworzyła przez dwa tygodnie, koleżanka z zespołu zabrała jej pomysł, a potem dostała es em es a od matki, że ojciec znowu miał problemy z sercem. Przyszła do Mateusza bez makijażu, w dresie, bez energii. Po prostu usiadła na jego kanapie i zaczęła płakać. A on nie próbował jej naprawić. Nie rzucał tanimi pocieszeniami. Po prostu usiadł obok niej i powiedział: Jestem. Te dwa słowa, proste, szczere, złamały w niej coś. Coś, co do tej pory próbowała trzymać w ryzach. Bo miłość, której się bała, nie była już wspomnieniem o kimś zmyślonym, lecz obecnością człowieka, który siedział obok niej. Zamknęła oczy i przez trzy sekundy czuła, że nie musi udawać, nie musi być silna, nie musi mieć planu. Trzy sekundy. Tylko tyle potrzeba, żeby zakochać się naprawdę. Ich związek nie był łatwy. Przeszłość wracała. Wciąż były momenty, kiedy Marta widziała twarz Aleksa w swojej wyobraźni i zastanawiała się, czy kiedykolwiek pokochałaby Mateusza, gdyby nie poznała wcześniej jego kłamstwa. To pytanie powracało jak echo. Były też momenty, kiedy Mateusz wątpił w siebie. Widział, jak bardzo się stara, ale nie był pewien, czy kiedykolwiek będzie wystarczający. Czy zawsze będzie postrzegany przez pryzmat oszustwa? Był świadomy tego, że nie każdy kłamca jest potworem, ale też nie każdy potrafi zostać wybaczony. Zdarzyła się też pierwsza poważna kłótnia. W kuchni. O nic konkretnego, o to, że Marta zapomniała, że Mateusz miał spotkanie. O to, że on znowu zamilkł, kiedy było trzeba coś wyjaśnić. Ja ci ufam, ale nie potrafię zapomnieć, powiedziała Marta w końcu. I nie wiem, czy kiedykolwiek przestanę się bać. A ja się boję, że zawsze będziesz patrzyła na mnie jak na cień tamtego gościa.
Odpowiedział Mateusz. Że nigdy nie będę kimś, kogo wybierzesz, tylko kimś, kogo tolerujesz. Potem była cisza. A potem długa rozmowa do trzeciej nad ranem. Bez krzyków. Bez dramatów. Tylko oni, dwójka ludzi, którzy chcieli zbudować coś prawdziwego, ale musieli się nauczyć jak. Pewnego wieczoru Marta wróciła od rodziców. Jej ojciec był po operacji. Leżał w łóżku, słaby, ale uśmiechnięty. Matka była zmęczona, ale obecna. I Marta zrozumiała wtedy coś ważnego, że miłość to nie gesty, które robią wrażenie, tylko codzienność, która nie zawodzi. Zadzwoniła do Mateusza. Nie odebrał. Po dziesięciu minutach oddzwonił, zdyszany. Biegłem do domu, bo bałem się, że coś się stało, powiedział, łapiąc oddech. Nie odbierasz często tak późno. Nic się nie stało, powiedziała Marta, uśmiechając się pod nosem. Tylko chciałam ci powiedzieć, że chcę, żebyś był. Jutro. Za tydzień. I później. Mateusz milczał przez chwilę. Potem zapytał. Czy to znaczy, że? Nie wiem jeszcze, czy cię kocham. Ale wiem, że nikogo innego nie chcę obok siebie. Wtedy po raz pierwszy od miesięcy oboje poczuli to samo, ulgę. Nie euforię. Ulgę, że to wszystko, łzy, kłamstwa, zmęczenie, rozmowy, tęsknoty, nie były na marne. Minęły miesiące. Zima ustąpiła wiośnie. W ich mieszkaniu, bo tak, zamieszkali razem, pachniało kawą, a na stole leżały dwa kubki i rozłożony notatnik Marty. Mateusz robił śniadanie. Ich pies, adoptowany ze schroniska, spał na kanapie. Było zwyczajnie. Bez fajerwerków. Ale to właśnie ta zwyczajność, ten wspólny śmiech, niekończące się co na kolację, zakupy w niedzielę i milczenie, w którym można było się schować, były tym, co Marta zawsze chciała znaleźć. Pewnego wieczoru, gdy wrócili do domu po spacerze, Marta powiedziała: Wiesz, dlaczego cię pokochałam? Mateusz spojrzał na nią pytająco. Bo przestałeś próbować być kimś. I wreszcie byłeś sobą. Choć zamieszkali razem, Marta długo czuła się jak gość w cudzym świecie. Codzienność z Mateuszem nie była łatwa ani magiczna. Nie było romantycznych poranków z kawą w łóżku każdego dnia. Czasem budziła się rozdrażniona, czasem on nie wracał z pracy przed północą.
Bywały dni, kiedy w powietrzu wisiała cisza, która bolała. Ale mimo to nie odchodzili. Każdego dnia, każdej nocy zostawali. To właśnie wtedy Marta zrozumiała, że miłość nie polega na ciągłym zachwycie, ale na wytrwaniu przy sobie wtedy, gdy nic nie zachwyca. Kiedy wszystko jest niedoskonałe i niepewne. W pewną sobotę wzięli udział w kolacji u jej przyjaciółki, Igi. Marta nie mówiła o Mateuszu za dużo, wciąż czuła, że to ich wewnętrzny świat, zbyt kruchy, by wystawiać go na ocenę. Ale tego wieczoru, przy lampce wina i śmiechu przy stole, po raz pierwszy zobaczyła, że nie musi już ukrywać się za wątpliwościami. Gdy ktoś zapytał, jak się poznali, spojrzeli na siebie i zaśmiali się. Iga już znała prawdę. Ale nikt nie powiedział jej głośno. Bo ta historia była już nie skandalem, lecz początkiem czegoś większego. Trudnego. Dojrzewającego. Ale prawdziwego. Wiosną, gdy wszystko w ich życiu zaczęło się stabilizować, przeszłość znów zapukała. Tym razem naprawdę. Marta dostała wiadomość na Instagramie od kobiety. Wiadomość była krótka. Czy Mateusz to ten sam, który kiedyś pisał do mnie jako Alex? Bo wygląda znajomo. Szok. Niedowierzanie. Lęk, który uderzył jak młot. Marta nie odpowiedziała od razu. Ale przeczytała wiadomość sto razy. Serce jej waliło. Nie dlatego, że Mateusz znowu coś ukrywał. Ale dlatego, że bała się, że wszystko to, co zbudowali, znowu runie. Wieczorem konfrontowała go prosto. Czy pisałeś do innych kobiet jako Alex? Mateusz zbladł. W milczeniu usiadł. I wtedy nie zaprzeczył. Nie kluczył. Tak. Było ich kilka. Zanim ciebie poznałem. Wszystko zaczęło się od ucieczki od samego siebie. Potem stało się nawykiem. Ale nigdy nie czułem tego, co z tobą. Z nikim. Gdyby nie ty, ja bym się nie zatrzymał. Cisza. Bolała. Ale tym razem Marta wiedziała już, co robić. Nie spakowała walizek. Nie wybiegła. Nie zamknęła się w łazience. Zamiast tego usiadła naprzeciwko. Już ci kiedyś wybaczyłam. Ale pamiętaj, że to nie znaczy, że zapomniałam. To, kim byłeś, to cień, który będzie za tobą chodził. I jeśli chcesz, żebym była twoim światłem, musisz czasem spojrzeć na ten cień, a nie uciekać od niego. On skinął głową. W oczach miał łzy, ale nie prosił o przebaczenie. Wiedział, że to trzeba zasłużyć dniem po dniu.
Minęło lato. Jesień przyszła powoli, niosąc ze sobą ciepłe kolory i chłodne wieczory. Pewnego dnia Marta wróciła do domu wcześniej niż zwykle. Mateusz nie zauważył jej od razu, siedział w kuchni, przeglądał stary zeszyt. Jego notatki, wiersze, rysunki, które Marta kiedyś mu podarowała. Podeszła cicho. Objął ją ramieniem bez słowa. Wiesz, że codziennie boję się, że cię stracę. Powiedział nagle. Ja też. Odparła bez wahania. Ale to znaczy, że to coś znaczy. Bo kiedy się czegoś boisz, to znaczy, że to ma wartość. Tego wieczoru po raz pierwszy powiedziała, że go kocha. Bez przygotowania. Bez planowania. Kocham cię, Mateusz. Wyszeptała, dotykając jego policzka. I po raz pierwszy od początku tej pokręconej historii, żadne z nich się nie bało. Zima przyszła spokojnie. Ich życie toczyło się rytmem dwóch kubków, dwóch talerzy, dwóch serc, które wciąż się uczyły siebie nawzajem. Zdarzały się kłótnie, zmęczenie, milczenie, ale już nie było tajemnic. Nie było masek. Byli oni z ich ranami, historiami i prawdą, która w końcu przestała boleć. Pewnego wieczoru, gdy Marta leżała w łóżku z książką, Mateusz usiadł obok niej, trzymając w ręku niewielkie pudełko. Nie było tam pierścionka. Był tam klucz. Chcę, żebyś wiedziała, że zawsze masz wybór. Że jeśli kiedyś zapragniesz odejść, nie zamknę drzwi. Ale chcę, żebyś wiedziała też jedno. Ja nigdy więcej nie zamierzam z nich wychodzić. Marta spojrzała na niego długo. Bez słów. Położyła książkę na stoliku, wsunęła dłoń w jego dłoń. I po raz pierwszy od dawna zapadła cisza, która nie była pustką, tylko pełnią.